O, what the... Jesteśmy na miejscu.
Silnik, silnik płonie! Tu, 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 tu!
To płonie! No, Ghost Rider, Ghost Rider!
Ogłuchłem. Zrób to te...
What the fuck? O, skakaj, Uwaga, backflip, szmato, daj...
O kur...
O, what the... Motocyklista na 12, oh shit. No, siema elo, z tej strony Kokos, no i witam was w kolejnym odcinku z GTA 4. Witam, witam bardzo serdecznie. Co ty drzesz mordę, człowieku? Musiałem to zrobić, okej? Dobra, nieważne, nieważne. O, what the... Ty szmato. Chciałem tylko ukraść ci samochód. Proszę wysiadać, goni mnie policja, to jest koniec, to jest koniec. Rozpoczynamy kolejny, kolejny epizod tej przecudownej serii. Powracamy do Liberty City, aby wykonywać kolejne misje. Póki co mamy trzy dostępne. Jedną u naszego przyjaciela Geja, czyli u Berniego. Jedną u Phila Bella oraz u Derricka. Także tym pewnie będziemy się zajmować. Najpierw chyba podjedziemy do naszego przyjaciela Geja. No ale zanim to trzeba oczywiście odwiedzić huśtawkę oraz zgubić policję, także no cóż, dostaliśmy w ogóle chyba wiadomość od Berniego, halo? Mama tak paniki, Niko. Spotkamy się na przystani numer 45. Całusy Bernie. Całusy? Aha. No jesteśmy na miejscu. Czy to jeszcze jeździ? Ty, to jeszcze jeździ, what the...
<laughs> Co tu się wydarzyło? O kurwa, silnik mi się pali. Silnik, silnik płonie! Silnik płonie! Zabierzcie mnie stąd, proszę.
O, ale kurwa, no, ale to inaczej miało to wybuchnie, to wybuchnie, szybko, szybko, rozumiesz, szybko, wypierdol. Nie wiem, to jest żart jakiś, to jest, dobra, wysiadaj, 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 Nikoleusze, rozumiesz, bo zginiemy. O, shit, no, halo, wyskocz. Dobra, to jest koniec, to jest koniec, to jest koniec.
O, przeżyłem. Kurwa, gdzie są moje okulary?
Nie mam pojęcia, ale gdzieś zniknęły to na pewno. Oddawaj tę furę, oddawaj tę furę, bo muszę wylecieć w kosmos, to się nie liczy, rozumiesz? Chwila, chyba że możemy to rozwiązać inaczej. O ty szmato, nawet nie próbuj mnie wyciągać z fury, rozumiesz? Chwileczkę, chwileczkę, tutaj widzę lepszy środek transportu, pozwól, że go pożyczę. Czy ten motor właśnie prześlizgnął się pod tym suwem? Bardzo możliwe, bardzo możliwe. Dawaj mnie go. What the fuck, oni zniknęli. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No jak wszyscy dobrze wiemy, motor na huśtawce działa akurat najlepiej. Halo, no wypierdol mnie, rozumiesz? Teraz, teraz to zrób. Steel Dresh ma to, oh shit.
Come on. Tu, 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 tu!
No nie wypierdoli mnie nigdy, rozumiesz? Oh shit, to płonie! No, Ghost Rider, Ghost Rider! Dobra, chyba kolejny, kolejny pojazd niestety. O, what the...
Kurwa, ogłuchłem. Wypierdol mnie, proszę cię, zrób to, zrób to te...
No god damn it, no. Co to ma być? Proszę cię, proszę, proszę tylko jedno, rozumiesz? O, what the... Ty, no ewidentnie coś jest nie tak z tą huśtawką, no coś tu...
Coś tu nie działa. Jeszcze Jeff do mnie dzwoni.
Hey, this is Jeff. Yeah, you remember that happy-go-lucky guy? The one you told about his two-faced cheating <laughs> slut of a wife?
I just took some photos. But yeah, how you doing now anyway? You leave that bitch?
You could say I cut some ties. Meet me at the garage off Silicon Street, at the northeast corner of Middle Park. I need your help.
O, zaczekaj na Jeffa na parkingu przy Silicon Street. What the fuck, odblokowała się jakaś misja dla niego. Okej, dobra, to całkiem dziwne. Myślałem, że kolejne... Co ja kurwa... Gdzie ty biegniesz, Nikoleusz? Co ty robisz? Myślałem, że kolejna... Dobra, to jest żart jakiś. Myślałem, że kolejna misja, którą odblokujemy u niego, po prostu będzie kolejnym spotkaniem, które muszę znaleźć na mapie. Ale ewidentnie nie, no ewidentnie nie. Także nasz przyjaciel gej jeszcze będzie musiał zaczekać chyba. No bo musimy jechać do Jeffa, no musimy jechać do Jeffa, rozumiesz? No dobra, jesteśmy na miejscu. Jeff, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, przyjacielu? What the fuck?
Dobra, nara.
O, żegnam cię, kolego, żegnam. Bo muszę wjechać gdzieś tutaj na dół, na podziemny parking. Witaj, przyjacielu. Co ty tu robisz?
Hey.
What's going on?
<laughs> Yeah. I got a bit of a problem. A bit of a big fucking problem.
What's going on?
Jeff really did it this time. Jeff went too far. Jeff's been a bad boy. A really bad boy.
O jakim Jeffie mówimy?
What are you saying, lunatic?
<laughs>
Remember my wife, Shirley? She had an accident in the kitchen.
Zabił żonę, zabił...
What kind of an accident?
Oh, the kind of accident where you stab yourself 50 fucking times with a kitchen knife? You fucking whore. Fuck my friend, will you? Huh? Well, who's laughing now, bitch? Huh? Not you. You're fucking dead, whore.
Hey, buddy. Whoa, calm down.
Ej, what the...
Hey, fuck you!
Don't be an idiot. Now, what do you want me to do?
Get rid of her and get rid of the car, hey?
Okay, but it's going to cost you 5 grand.
Sure, whatever.
Give me the keys and put the gun away.
Yeah, okay, thanks. Oh, Jeff really messed up this time, didn't he? Oh.
Get out of here.
Yeah. Yeah.
Ta, no Jeffa leciutko pojebało. Jeff the Killer, Jeff the Cleaner, what the fuck is going on? Zabierz samochód do bezludnego Walnut Way i pozbądź się go, wjeżdżając nim do wody. No cóż, chłop zadźgał żonę, świetnie, świetnie. Niesamowite, Jeff, niesamowite, naprawdę. Godna podziwu robota, serio. No i go, oj, what the... Jak zostałem zauważony? Ja mam tylko zwłoki w samochodzie, no bez przesady, no. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, ja nic nie zrobiłem. Ja nawet nie dotknąłem tej kobiety, rozumiesz? Kurwa, jest przypał, jest przypał. Dobra, zgubiłem policję, mamy zatopić... O, what the fuck? Mamy zatopić tą furę gdzieś. Czy ja mogę tu wyjechać? Proszę cię, proszę cię. No dobra, więc jesteśmy na miejscu. Co ja mam zrobić dokładnie? O, what the... Halo. Kiedy samochód jedzie bardzo szybko, wciśnij F, aby wyskoczyć z pojazdu. Akurat w tym jestem mistrzem, rozumiesz? Jestem mistrzem! Skakaj, o kurwa!
No cóż, misja wykonana, tak?
<laughs> What the fuck? No cóż.
Najważniejsze, że się udało, tak? Najważniejsze, że się udało. Tak to miało wyglądać, no tak to miało właśnie wyglądać. Leciutko źle obliczyłem trajektorię lotu, ale to nic. Jak ja mam się stąd wydostać? Chwila, tu jest jakaś drabina. Wyjdź stąd, Nikoleusz, rozumiesz? Dobrze, że umiesz pływać, no dobrze, że umiesz pływać. No dobra, więc misja dla Jeffa została wykonana. Możemy się w końcu zająć misją dla naszego przyjaciela geja. Także spróbujmy go tutaj znaleźć. Halo, przyjacielu, gdzie jesteś? Gdzie cię znajdę? Uwaga, backflip, szmato, daj... O, no cóż, to troszeczkę nie wyszło za bardzo, ale to nic, to nic. Bernie, jestem na O, what the fuck, albo nie jestem jednak.
Bernie, jestem na miejscu.
Halo, jedynie za dnia spróbuję między... What the fuck, serio, jedynie za dnia, co za gówno. Gdzie jest moja kryjówka? Czemu ja nie mam żadnej kryjówki tutaj w tej okolicy? To niedobrze, to niedobrze. O, what the fuck? O, dobra, jesteśmy na miejscu, jesteśmy pod kryjówką, właśnie o to chodziło. Dobra, mamy dzień, jesteśmy tu z powrotem, no i zobaczmy, co Bernie przygotował. Ahoj, chłopcy.
Bernie, what's wrong?
Nothing, sweetie. Oh my God. You're the lucky one. What? You could slice cheese on those puppies. I must be the only Slav without cheekbones. I'm thinking of getting implants.
What the fuck?
But you sounded hysterical.
Oh, sometimes I can't bear to be alone. I'm so glad you've come back into my life, even if you did try to kill me. I'm so excited!
What are we doing here?
We're going to have fun!
Idziemy na randkę. Tak jest, tak jest.
Fun.
Yes! It's a four-letter word, I know, but we can still try.
Look, more people want me dead than alive. I'm working for the mafia. The police and the government agency are both on my case.
Nikoleusz bad boy.
I kill and steal to scrape together a living so that my cousin can fritter it away online and pay off debts. And all the while, people are trying to kill us. What is fun?
A w wolnym czasie umawiam się z gejami. Tak jest.
Honey, you are stressed.
Oh. Goodbye, Florian.
No, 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 you don't, Niko. I need you. I need you to come on this boat trip with me. I need to talk to someone who truly knows me.
When I knew you, you were training to be a shepherd. And you <laughs> wanted to be a professional wrestler. <laughs> Actually, maybe it does all make sense.
You understand me. Both of me. Come on, Bryce accidentally left the keys on purpose somewhere I could steal them. You drive, I'll work on my tan. My midriff is really pale.
All right. Let's have fun.
Oj tak.
Randka z gejem. No ta gra mnie zaskakuje z każdym następnym odcinkiem.
Go toward the headland. That's where the best rays are going to be.
To jest niesamowite. Zabierz Berniego na wybrzeże przy Firefly Island.
Niko, my life is in turmoil. Bryce is pulling his hair out over this blackmail thing. His wife is getting on his back about yours truly. I think she suspects. It's a nightmare.
I don't know how else I can help you. Look how long it took me to find you.
I know, sweetie. Let's forget about him and have some F-U-N.
What the fuck? Nie wiem, czy mam się bać, czy się cieszyć.
Drop anchor, skipper.
Okej. Co my będziemy robić? Podglądać facetów na plaży. Oj tak, oj tak.
Ahoy, sailor! Cute guys off the starport brow! Scratch that.
Wyglądają całkiem podejrzanie.
Not so cute. Różny Rusi!
Let me see. They don't look like they're on the pleasure cruise.
O to nie wygląda jak aparat. Oh shit! God damn, ludzie Dimitriego.
Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Giń szmato drive-by łodziami na randce z gejem.
Nie no, człowieku, ta gra jest niesamowita, naprawdę.
Bryce's wife is going to freak out about this boat. This was meant to be our fun day, Niko. Why does everything that's meant to be fun have to be so miserable?
I don't know. We just got to get these guys or they'll just come back. I told you that there was no time for this. People are after me, and I have to stay alert. You, Bernie, are in this too. You have to keep your eyes open.
They're wide open, sweetie. I'm focused. 100%. Let's get them.
Ty no nie da się ich zabić, rozumiesz? Bernie, nie da się ich zabić, oni są nieśmiertelni. Gincie śmiecie, co to ma być? What the fuck, ty chłop jak wywija tą łodzią, jak ja mam go dogonić niby? O ty szmato! Kurwa, chłop kuty, o shit, co on robi? Ty jak to jest możliwe, że on tak wywija? To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Chłop jeszcze skacze człowieku jakimiś rampami. Robię to samo, rozumiesz? Oh yeah. Aż mi się kojarzy ta misja z GTA Vice City, gdzie też trzeba było łodzią tak popierdalać między kanałami, rozumiesz?
Yee-haw!
Oh yeah.
<laughs> We got them!
Nie zadzierajcie z gejami. Dokładnie tak, dokładnie tak. Potężna moc homoseksualizmu. Dokładnie, dokładnie tak.
Niko, you are my knight in shining armor. Thank you. I'm sorry our fun day wasn't so very much fun. See you soon.
See you soon, man. See you soon. No dobra, czy to koniec naszej miłosnej, miłosnej przygody z panem Bernim? Mam taką nadzieję, szczerze mówiąc, mam taką nadzieję. No cóż, to udało nam się już ukończyć, także zajebiście. Nie wiem, czy to koniec misji dla Berniego, czy niekoniecznie. Powinien chyba do nas zadzwonić, tak mi się wydaje, jeśli mamy jakąś kolejną misję dla niego. Ale póki co, no tak się nie wydaje. Mamy trzecią wyspę i dwie kolejne misje. Na pewno chciałem do kryjówki na tej trzeciej wyspie podjechać. Od razu zapiszemy gierę, zmienimy strój, no i chyba będziemy mogli zacząć kolejne misje.
Hey, man, did you just call me?
No, man. Must have been someone else.
Yeah, must have been. I was in the shower and I heard the phone ringing, so I thought you might have called or something.
What the fuck? <laughs>
My bad. Later.
Wybacz, Dwayne, ja nie dzwonię do swoich przyjaciół, rozumiesz? No ale dobra, giera zapisana, strój zmieniony. No i mamy kolejną misję, tym razem zaczniemy misją dla Dereka. Jak widać, zmieniłem strój, obecnie należymy do Jakuzy. O, what the...
What's up, Bernie?
I wanted to give you something to say thank you for me and Bryce. Well, he doesn't know I'm giving you this, but he gave it to me, so it's technically from him.
What is it?
This car. Enjoy! I only power walk or take cab, so I figured I should pass this on to my savior.
Thanks, man. I appreciate that.
Don't mention it. What we've got is worth more than money.
Tak jest, łączy nas miłość. Czekaj, kolejna misja dla geja, what the... Dostałem od niego furę, na jakiej zasadzie ma to działać niby? Człowieku, ja wjadę nią do rzeki, jest koniec. No dobra, mamy kolejną misję dla Berniego, no ale póki co czeka przed nami Derek, tunel śmierci. What the fuck?
All right, boy?
Yes. Good.
How do you do it? I went into a situation full of optimism, full of naivete. I got burnt. Look at me. Like smack on a fucking spoon.
Well,
How do you manage?
I don't know that I got off so lightly.
Co on taki wystrzelony, what the fuck?
We all got our demons.
Aha, no to już wiem czemu.
Aiden O'Malley.
What about Aiden O'Malley?
I heard he's being moved. Maybe this is our time. Put all this crap to bed.
Człowieku, zaraz ci gały wyskoczą, przysięgam.
Get off the drugs. Live with the memories. Aiden's being moved by van from the bacon factory. He's been talking shit about me. Back to the Alderney State Correctional Facility. Please, Niko, boy, just this last one. Please.
Sure, Derek.
Jakbym mógł odmówić tym pięknym oczom?
You and me, we're the same.
<laughs> Ta, stary, no już gdzieś to słyszałem.
The same. The same. We're the same, you and me.
Czemu on wali duchowi konia? Nie mam pojęcia. Ale dobra, co ja mam zrobić w takim razie? Jaki jest mój cel? Jaki jest mój cel? Wsiadam do fury. No i cóż, czy mamy dorwać jakiegoś tego frajera tak zwanego... O, Bucky.
Niko, I hear my brother Derek is asking you to ice his old drinking buddy Aiden O'Malley.
Yeah, he has. What's the big deal?
O'Malley is in government custody. He's got more police protection than the mayor. I left a truck with a rocket launcher in it for you in an alley off of Applewhite in Alderney City.
A truck with a rocket launcher in it. What am I meant to do with him?
Who knows? Anyway, the convoy with O'Malley in it has to go through the Boone Tunnel. You're gonna get there first and block the road with your truck. I'm gonna come in from the rear and block them that way.
Pick up the truck and give me a call.
Rocket Launcher? No i to mi się podoba, no to mi się podoba. Dobra, gdzie ja mam jechać? Gdzieś tutaj. No darmowej rakietnicy to ja nie odmówię, rozumiesz? Nie odmówię. Szczególnie, że zużyłem już wszystkie pociski, jakie miałem, niestety. Ale w ważnych sprawach, rozumiesz? W ważnych sprawach. No dobra, jesteśmy na miejscu. Gdzie jest ta ciężarówka? Czy to jest ona? What the fuck? No dobra, chyba mam do niej wsiąść po prostu. Nikolausz Belicjusz, rozumiesz to? Gdzie ja mam jechać? Dajcie mi tą bazukę.
Paki frajerze.
Mam ciężarówkę.
All right, I've got the truck.
When we have them blocked in, we take down the escort and make off with the prisoner.
Why don't we just kill the fucker there and then?
That's probably what Derek would have told you to do in his smacked out state. Problem is, he's the first one they talk to if that happened. We gotta make this look like a prison break. Great. They're leaving the old cop shop now. Should be at the booth tunnel soon.
Czy będziemy musieli wysadzić most, aby odbić tego więźnia? Tak jak zrobili to z Clauditą. Fajnie by było, ale wątpliwe, wątpliwe. No ale dobra, gdzie ja mam jechać? Czy to jest jakoś daleko? Na szczęście nie, na szczęście nie. Czemu ja mam akurat jechać tą ciężarówką? Człowieku, to nie jest skręco, rozumiesz? Jedyne, czego potrzebuję, to wyrzutnia rakiet. Ta ciężarówka nie jest mi do niczego potrzebna, pomocy. No dobra. Czy ja mam... Aha, ja mam gdzieś tu... Aha, dobra, muszę zablokować tunel. No tak, no tak. Ty, tutaj coś leży, what the fuck? No dobra, chwileczkę, chwileczkę. Czy to już jest zablokowane? Chyba tak.
Halo?
I'm in position, Packie.
<laughs> Przecież oni przejadą zaraz obok.
All right, man, coming to you. Take out the escort, but keep Derek's pal alive.
Okej. Kiedy mogę użyć rakietnicy? Kiedy?
What's this jerk think he's doing? Hey, Mitch, can you find out what this guy's up to?
Przepraszam, mam problem, nie mogę wyładować towaru. O, what the fuck, ale wyładuję tony ołowiu wam prosto w łeb, rozumiesz to? Giń, szmato. Okej, dobra, wyjebałem cały magazynek i nikogo nie zabiłem prawie, także świetnie. Świetnie, lepiej być nie mogło.
Much longer at this rate, fucking help me!
Gincie, śmiecie, gincie, rozumiesz? Gdzie oni są? Czy oni są za tą furą? Bardzo możliwe. Mam ochotę zajebać z rakietnicy, ale to chyba nie jest najlepszy pomysł.
Down, Niko!
Pewnie, stary, zastrzelę ich wszystkich, tylko nie mam pocisków. Giń, szmato. Officer down, officer down. Hit the floor, hit the floor. Zaraz uderzysz o ziemię, rozumiesz?
Fucking get rid of these guys.
Uderzysz o ziemię, jak dostaniesz kulę w łeb. Giń, szmato, giń, rozumiesz?
Man, Niko, I'll handle the prisoner.
Dobra, co dalej, co dalej? Ukradnij konwój policyjny. Wsiadam, wsiadam do ciężarówki. Jak ja mam stąd uciec, jak jest droga zablokowana? Nie mam pojęcia. Paki, wsiadaj.
We gotta lose his heat before we can send this fucker where he's going.
Pewnie, stary, nie ma problemu, nie ma problemu.
All right, all right. I'll try to lose these fucking
Jak ja mam zgubić ich tym gównem? Nie mam pojęcia, ale no, trzeba będzie się postarać, tak? Trzeba będzie się postarać. Panie władzo, panie władzo, proszę wypierdalać. Ja mam tutaj więźnia, więźnia, rozumiesz? Muszę go dowieźć do więzienia, tam gdzie jego miejsce. Jestem niewinny, przysięgam. Jestem niewinny, rozumiesz?
Zostawcie mnie, zostawcie mnie.
Trzy gwiazdki, god damn it. Jeszcze tego helikoptera brakuje, to jest koniec, to jest koniec, rozumiesz to, Paki? Nie uciekniemy nigdy. O, what the fuck, no chyba, że oni będą jeździć jak frajerzy. To wtedy mamy szansę, no mamy szansę, nie powiem, że nie.
Come on, zdupcaj, zdupcaj tym gównem.
No przecież to jest niemożliwe, no to jest niemożliwe, przecież to nie jeździ. O, motocyklista na 12, oh shit. Musiałem to zrobić, rozumiesz? Musiałem to zrobić.
We need to lose this van, Packie.
Dobra, udało się.
The cops will be looking for it.
Okej, porzuć konwój w jakimś zaciszu. W jakim zaciszu? Gdzieś tutaj, dobra. Czy jak policja teraz mnie zauważy, to zaczną mnie ścigać automatycznie? Miejmy nadzieję, że nie, no miejmy nadzieję, że nie. No ale póki co żadnej policji tu nie mam, także zaparkujmy elegancko. No i cóż, misja wykonana chyba, co? A co z tą wyrzutnią rakiet?
Great, we've got some transport. You're not free yet, asshole. Get in that car.
<laughs> Ale chłop musi mieć mindfucka, what the fuck?
All right, Niko. Now that we lost him, we gotta go out to the cliffs in Leftwood.
Że co? Na plażę? What the fuck? Czy to jeszcze nie koniec? Czyli to jeszcze nie koniec. Zabierz Aidena na plażę. No jeszcze ta muza, człowieku. Będziemy się tam jebać.
The cliffs of Leftwood, then. Is there a boat coming or something? Where am I going?
You're going to a faraway place, my friend.
Damn right! Somewhere the cops will never find me.
Nobody's gonna find you where you're going, friend.
Shit, I don't even know who sent you guys. Who do I got to thank for springing me from the joint?
We're doing this on behalf of an old acquaintance of yours.
I knew I wasn't forgotten about. I knew that no matter how long I rotted in there, people on the outside world still remember me.
People remember you all right. You're at the front of certain people's minds.
Well, who is it? Not Julia. She stopped writing and coming on visiting days, but I could tell she was still thinking of me.
Julia? Who the fuck is Julia?
I knew it.
You'll find out who it was when we get there. In the meantime, shut the hell up, buddy.
All right, friend. Thank you.
Czyli wieziemy go na egzekucję, no i wszystko jasne, no wszystko jasne. No ale cóż, to już nie mój problem, tak? To już nie mój problem, ja tylko miałem misję do wykonania. A dziad, dziad niech ginie, rozumiesz?
Out you come, old boy.
Zrzucimy go z klifu. <laughs> What the fuck?
The cliffs, the sea air.
To on wygląda, jakby był z GTA 3 autentycznie.
I really am free. I could cry. You've made me a happy man, boys. Now it's time to tell me who asked you to do this.
Yo mama.
Derek McCreary.
O.
He's my brother.
Ale ma kinol.
Derek? But he ratted me out. He's the reason I ended up in that place to start with, the spineless...
So you thought you'd talk about him. He's my brother, and guys like you are killing him. Niko, get rid of dear old Aiden.
Oj tak, Aiden, to jest twój koniec, rozumiesz? To jest twój koniec. Do zobaczenia w piekle, przyjacielu.
<laughs> Zajebał kamulec.
No cóż, no cóż, kolejna egzekucja elegancko wykonana. Tak szczerze to w sumie mogliśmy go zostawić w tym więzieniu. I tak by pewnie tak skończył, na krześle elektrycznym. No ale kula w łeb też może być.
Aiden is dead.
That's the end of a chapter. I can close the book on a whole lot of my past now, Niko. Thanks. Maybe a clean break is in order. A fresh beginning.
Good luck to you.
Powodzenia, starym, powodzenia. No dobra, a więc kolejna misja wykonana, kolejna ofiara zamordowana. No i cóż, nie wiem, czy to wszystkie misje dla Dereka, czy znowu zadzwoni za 3 dni, aby dać nam kolejne 15 następnych. Nie mam pojęcia, ale no cóż, póki co tutaj będziemy kończyć. Wybaczcie, że tak krótki ten film, ale niestety czas mnie nagli. Dostaliśmy wiadomość od Francisa, what the fuck? Spotkajmy się na Castle Drive, Niko. Okej. Kolejna misja dla rodziny McReary chcą. No cóż, no cóż. Jak już to pewnie zajmiemy się nią dopiero w następnym odcinku, także mam nadzieję, że ten wam się podobał. No i widzimy się w następnym. Siemano.